Kiedy zbliża się okres halloweenowy, to bardzo często wracam do Koraliny, gdyż jest to naprawdę fajna animacja, z taką lekką nutką grozy. A jeszcze biorąc pod uwagę ten fakt, że w przyszłym roku wychodzi Wildwood, czyli animacja od twórców Koraliny, która to również będzie animacją typu horror, to z jeszcze większą radością mogłem powrócić do Koraliny, by ją jeszcze raz obejrzeć. Która to Koralina moim zdaniem w trakcie spotkania ze swoją drugą mamą, która to się oczywiście później okazała być wiedźmą, popełniła całą masę błędów, które to moim zdaniem sprawiły, że to, że w ogóle Koralina przeżyła spotkanie z tą wiedźmą, to dużo bardziej to było szczęście niż efekt dobrych decyzji. A tak naprawdę to patrząc się na końcówkę tego filmu, a dokładnie to na fragment z znikającym kotem, który to znika za znakiem oraz przy okazji towarzyszy mu dźwięk teleportacji, powinna zrobić inaczej. Za to łapeczkę w górę to możecie zostawić nawet i teraz. A teraz lećmy do pierwszej błędnej decyzji Koraliny. Pierwsza błędna decyzja naszej bohaterki pojawia się praktycznie na samym początku filmu. I nie mam tutaj na myśli tego, że ona nie założyła rękawiczek, przez co ona jako swojej różdżki wodnej użyła sumaka jadowitego, co to się finalnie skończyło wysypką na jej ręku. Ona postanowiła wejść. Według mnie to jej się tutaj powinna zapalić czerwona lampka, a nawet nie jedna, a dziesięć czerwonych lampek. No bo dosłownie chwilę wcześniej ona widziała te same drzwi z tą samą ścianą i tam były cegły, a nie magiczny portal. I rozumiem, że ona była ciekawa, co tam jest, no ale bez kitu nagle wasza ściana zamienia się w portal i zamiast poinformować waszych rodziców, nawet postanawia tam wejść nikomu o niczym nie mówiąc. No bez przesady, ale chyba każdy z nas w wieku Koraliny na tyle by miałby w sobie rozsądku, że jeżeli gdzieś była ściana, a nagle zamiast niej macie tajemniczy portal, gdzie totalnie nie wiecie, gdzie on was wyrzuci, to myślę, że większość z nas by o tym kogoś poinformowała, że w ogóle coś takiego się pojawiło, a tym bardziej gdybyście chcieli tam wejść, bo tak na dobrą sprawę to wy byście nie wiedzieli, czy w ogóle wrócicie, czy też nie. A dobrze by było, żeby ktoś wiedział, co się z wami dzieje i w razie W ogarnął jakąś pomoc, żeby was ocalić. No myślę, że raczej tak normalna osoba by nie zrobiła i chyba każdy zdrowo myślący człowiek by jakoś się z tego wymiksował, po to by móc wrócić do swojego świata, odmówić, a następnie wrócić do siebie. No bo tak naprawdę to ona nie wiedziała, co oni chcą jej podać do jedzenia. Chociaż wiem, że tak naprawdę ten ich wspólny obiad to on był częścią jednej wielkiej pułapki. No bo w końcu Koralina mogła poczuć, że jej rodzice się nią interesują i że ona faktycznie jest dla nich kimś ważnym. A ponadto dostała tutaj super obiad i jej tato w tym wymiarze brał i grał tutaj różne piosenki. Generalnie to ten wymiar w swoim łóżku. Dlatego też ona mogła w pierwszej kolejności pomyśleć, że to był zwykły sen na jawie. Oczywiście gra jest tutaj strasznie nierówna, bo mamy do czynienia z pojedynkiem dzieci, jednakże Koralina do tego momentu w naprawdę wielu momentach nie myślała zbyt bardzo racjonalnie, a raczej nawet mógłbym powiedzieć, że ona podejmowała strasznie bezsensowne działania, które to się nasiliły kolejnego dnia, gdyż ona została ostrzeżona przez dwójkę swoich sąsiadów, żeby ona pod żadnym pozorem nie wracała do drugiego świata, co to oczywiście powinno jej zapalić w głowie milion czerwonych lampek, no bo macie ścianę, która raz jest z cegieł, po czym innym razem ona się przemienia w portal, który to prowadzi was do wymiaru, w którym to wszystko jest podobne do waszego wymiaru, tylko wasi rodzice wie o tym, że coś z tym domem jest nie tak, po czym i tak wy stwierdzacie, że w sumie to po co ich się słuchać, Kiedy można by było sobie po prostu wejść do tego wymiaru jeszcze raz. No i ja z jednej strony rozumiem, że sąsiedzi Koraliny wyglądają w taki sposób, jakby oni sami postradali rozum, a nie tam wracać. Mimo tego, że pan B jej powiedział, że tą informację mu przekazały jego myszki. I mimo tego, że ona mogła go wziąć za osobę, która zbyt racjonalnie nie myśli, to mimo tego, że tą informację dostał od swoich myszek, to i tak ona nie powinna tam wracać.
Myszki chcą ci coś przekazać. Mówią, nie przechodź przez male drzwi.
To tym razem przeszła w dzień. Inaczej mówiąc, za każdym razem jej rodzice myśleli, że Koralina śpi w swoim łóżku, dlatego też jej nie szukali. Natomiast tym razem jej rodzice wiedzieli, że ona jest sama w domu i kiedy oni wrócili z miasta, to nagle się okazało, że ich córki nie ma. Dlatego też oni zaczęli ją szukać. A przez to, że Koralina cały czas nawijała o drugim świecie, który to znajduje się za tymi drzwiczkami, to oni zaczęli ją szukać za tymi drzwiami. Moim zdaniem kolejnym błędem Koraliny to było to, że ona wybrała niby laskę do obrony i zamiast ona jej użyć do takiej faktycznej obrony, to ona użyła jej tylko do rozwalenia zamków w drzwiach, gdzie później ona nawet tej laski ze sobą nie wzięła, a powinna ona cały czas ją nosić. A w ogóle to według mnie to najlepiej by było, gdyby ona nim sięgnęła po laskę, to poszłaby do kuchni, w której to była cała masa noży. Wygląda jak kolejny portal do świata wiedźmy. I to przez te wszystkie błędy, które popełniła Koralina w swojej historii, sądzę, że ona tutaj w wielu miejscach miała więcej szczęścia niż rozumu. I gdyby nie to jej szczęście, to ona wielokrotnie mogłaby zostać uwięziona w tym drugim świecie. Jednakże finalnie udało jej się z tego wyjść cało. A wy poznaliście moim zdaniem największe jej błędy, które to pojawiły się w jej historii oraz to, co ja bym zrobił na różnych etapach historii Koraliny. W trakcie toczenia się jej historii, które to mogłyby wpłynąć na cały los Koraliny, to dajcie znać w komentarzach. A za każdą łapeczkę w górę oraz subskrypcję z góry dziękuję. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło, na razie, cześć, do następnego.